Kochani, Mati Kasny z tej strony, wasz ulubiony masturbant i youtuber. Na pełnej. Nie, poczekajcie, muszę sobie zrobić inne ustawienie tego aparatu. O! A ja wam teraz pokażę, jak to wszystko wygląda. Chciałbym wam powiedzieć tak, na wstępie właśnie byłem zdać egzamin na prawo jazdy i go kurwa zdałem. Więc yy, chcę od was gratulacje. Mega się cieszę. Łeb mnie tak z nerwów boli, że to jest masakra. Bo to była moja druga próba, to na wstępie. No ale bywa i tak, że za pierwszym też się nie zdaje. Fajnie, zdałem, teraz jeszcze tylko na przewóz towarów i ruszam w trasę, panowie i panie, bo no nie oszukujmy się, no ciężko, ciężko gdzieś zarobić jakieś pieniądze, a pieniądze są mega potrzebne. Zobaczcie, jesteśmy tutaj. Ech, powiem wam tak, jesteśmy w Poznaniu, mamy dzisiaj dwudziestego siódmego czerwca, godzina dziewiąta. No co, no, no, no gówno i chuju sto. <laughs> Nie, a tak naprawdę powiem wam, że uff, nie wiem, mam tyle emocji w sobie, że masakra. Dzisiaj, a dzisiejszy dzień się nie kończy, bo jeszcze wieczorem widzimy się na Euforia Festival, kochani, dokładnie tak. Euforia Festival dwa tysiące dziesięć, dwadzieścia jeden. Dobra, pieprzę bzdury, bo nie, nie wiem co powiedzieć dokładnie. Wiecie co bym sobie zjadł teraz? Kebaba. Ale nie mam. Więc będę musiał sobie jeszcze zrobić. Nie wiem, najchętniej bym się położył spał, jeszcze do roboty dzisiaj idę. O, samolot leci, jak słyszycie. To jest takie nudne życie Kowalskiego, nie? Powiedziałem, że się spóźnię, myślałem, że mi to trochę dłużej zajmie, to powiedziałem, że przyjadę na jedenastą. A to dupa, to już dziewiąta jest po egzaminie, Mati Kasny leci, kurwa. Aj, kochani, żebyście wy wiedzieli, jak mi się kurwa nic nie chce. Dobra. Dobra, kochani, lecę. Jeszcze powinien jechać te prawo jazdy opłacić, ale ogólnie to mam to w dupie, opłacę sobie kiedyś tam. Mam czas, jak to się mówi, mam czas i ten. Uważajcie na tym rondzie tutaj. Bo na tym rondzie, kurde, robią zdjęcia. Teraz tak rozglądam się za jakąś kurwa ciężaróweczką, żeby sobie coś pojeździć, powozić. O, a ktoś sobie grzywkę poprawia. Tu uważajcie na tym rondzie, bo tu robią zdjęcia. Tu jest foto cool ładar. Ciach, ciach. Ale mnie rzuciło. Uważajcie. Żeby nie było komplikacji, nie kłopotu Najmana. Tu sobie zjedziemy na prawy. To jest jakieś mijanki, sranki, dodanki. Tam na drugiej stronie puzzle całe robią. Nie wiem, czy oni koło chodnika, yy, krawężnika nie wkopywali, wiecie? Tam jest taka kolba, ale więcej już nie pojadę. Co ja nie wiem, po co mam tu jechać. No rzeczywiście, tu jest, patrzcie, tu już jest ładny asfalcik zrobiony. Ładne asfalterio, a my sobie spokojnie jedziemy. Byle wyjechać z Poznania i już dróżka na Szczecin, mobile, mobile. Jedziemy sobie tutaj na prawy, zostaniemy jednak. Bo tam może być kurwa kał ninio. Kał, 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 ninio, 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 ninio. Uff.
Tramwaj jedzie, zobaczcie, tak jak nie było, tramwaj jest na tym, ale my sobie dalej idziemy, nie? Więc na spokojnie, na spokojnie będzie tak, że teraz stoimy sobie w korku i tyle. Ale powiem wam, że mam szybę otwartą, wszyscy mają pozamykaną i tak jebie spalinami tutaj wszędzie, że to jest koniec, kurwa, nie? Koniec! Patrzcie, jak ich wszystkich wydymałem, bęk, kurwa. Czasami warto wjechać na prawy pas, żeby wszystkich wydymać. Oj, stłuczka z tym. Stłuczka będzie. Stłuczka z tak zwaną Elką. A my teraz, patrzcie, ten nas taki tym, tą kiją cyknął, a my teraz go dykniemy. Patrzcie to. Tak się kurwa kaszle na Pomorzu, zobaczcie, jak żeśmy go zrobili. Banger, kurwa, banger. Bęk, kurwa. Jebać śmieci, kurwa. Jebać śmieci do bólu. Następne światła. Prześliczna blond, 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 blondyneczka. O, ale ma okulary dziewucha. I bebzon jaki ma na wierzchu. Widać, że nie ma... O Jezu, jakie ma afrykańskie dupsko. Na W F-ie chyba, kurwa, było spisane ten... Wpisane chyba było, kurwa, zwolnienie z W F u, no ale tak bywa. Jesteś, kurwa, pojeżdżę sobie śmieciarkami, kurwa, śmieciarką sobie pojeżdżam, albo co kopka. Prześliczna wio, wiolo, wiolonczelica. Pi, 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 pi. Kochani, startujemy. Startujemy do góry, to twoja sprawa. Masz gacie brudne, to trzeba spawać. Bury i skupy, i z dupy, i srupy, lupy, lupy. Dobra, jesteśmy. O. Dalej, włączaj się, zielony się włączy, włączy, tak. Patrzcie, to przyłączam na trójkę. I teraz patrz, na prawy pas, bęk. I na lewy. Aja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 j. Zrobiliśmy to. I chujów sto, coś tu się zjebało. Nie wiadomo co.
Dobra, skręcamy w prawo, kochani, migacz. Pamiętajcie, żeby zawsze był kurwa włączony migacz. I pełna pizda teraz do góry. Ile fabryka dała? Ja na trzecim biegu mam kurwa już sześćdziesiąt. Dobra, most Górczyński mijamy, wyjebane. Jak już mijemy most Górczyński, to wyjebane kalafiorem, proszę państwa. Piękny amerykański most Górczyński. Bęk. Uwaga, bo tam stoją. Mobile, mobile tam stoją, trzeba uważać. Trzeba uważać, bo jest fotoradar. Uważajcie, to jest fotoradar. Fotoradar, a trzeba uważać na fotoradar. Fotoradary robią zdjęciary. Mamy, napierdalamy dalej. Szef, kurwa, szef.
Nie wiem, nie wiem, co to. Nie wiem, nie wiem, nie wiem.